No i mamy następną, następną paczkę. Część paczek, kurwa, to nie jest paczka, kurwa. Część paczek. Postanowiłem sobie, nie wiem czy dobrze, że kupię sobie bezprzewodowe. Wiem, że słyszałem, że jest licho i tak dalej, ale postanowiłem, że kupię bezprzewodowe em, podgląd z kamerki do przodu. Tak? Ok, tu mamy coś takiego, że z tą kamerką, że te kabelki, tylko że to był cały zestaw kupiony z takim oto monitorem, z monitorem w sensie, że monitor jest, e, szczerze mówiąc, jeszcze tego nie odpakowywałem. Monitor jest tutaj w lusterku. Niby, jak to działa i tak dalej, to wam za niedługo powiem. Wszyscy na to narzekają, że podobno za długi dystans i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie. Ale to niby wskakuje na każde lusterko, coś tu się rozszerza, coś tutaj tego. Zobaczymy kabelki. <laughs> Kabel jest taki kurka konkret. Myślałem, że to będzie taki cieniutki kabelek z lusterka. Ale tu jest taki kabel, jakby miało być zasilanie poprowadzone z nie wiadomo skąd. Zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że to będzie wszystko działało, chociaż jest jeszcze taka opcja, że jakby nie działało, to za pomocą, bo tu są takie <clears throat> przesyłowe takie rzeczy, nie? Czyli bezprzewodowo, to o, od biedy, tu, tu mam drugie takie, nie? To jedno wysyła, drugie, drugie odbiera. Yy, jakby to nie zadziałało, to zawsze możemy sobie zrobić to na kablach. Także jak coś, to spróbuję to na kablach. Nie wiem, czy to dobrze widzicie. Kurczę, bo źle to przekręciłem, ale dobra. Widzieliście to? Widzieliście to? Mam nadzieję, że to widzieliście, kurwa. Dobra, dobra. <clears throat> Tu są jedne kable, tu są drugie kable i tak dalej. I lusterko też chyba widzieliście. Dobra. Dobra, okej. Okay. To odstawiamy. Tutaj to... Nie wiem co tutaj. Momencik, bo ja to odpakowywałem, tylko że jakiś czas temu. Tak, czas, niektóre rzeczy nie do końca. Aha! <clears throat> Tu zamówiłem takie maseczki, tam po złotówce, żeby wiadomo, przesyłka za darmo i tak dalej, bla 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 bla. Ciach. <clears throat> Walimy. O! O, to jest fajna sprawa, poczekaj.
Tu nie, to nie, to nie o to, nie ta fajna sprawa, to jest w ogóle, żeby, żeby tam przesyłkę mieć za darmo, to tam zamówiłem sobie takie jakieś coś tam LEDowe taśmy. Coś tam poleciało chyba, nie wiem co tam. Takie coś tam za parę złotych, eee, żeby w ogóle, no żeby przesyłka była za darmo ogólnie. No to chyba kosztowało, nie wiem, osiem złotych, jakoś tak. Zobaczymy, no niby jest wodoodporne, tam pisało, ale zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Nie wygląda mi to, żeby było wodoodporne, ale dobra. Dobra, następne. O Jezu, tu jeszcze mamy takie do przyklejania, tak i tak dalej. Dobra. Eee, <clears throat> to jest bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy to było w zestawie. A tak, tak, to, to jest w zestawie. To jest w zestawie, kosztowało chyba z e, czterdzieści parę złotych. Tu mamy tak, e, dwa wejścia na U S B, nie, wiadomo, jeden amper, dwa i jeden ampera, czyli szybsze, wolniejsze. I oprócz tego, na to mi bardzo, na tym mi bardzo zależało, <clears throat> mamy e, napięcie akumulatora. Tylko że jeszcze teraz nie będziemy tego próbować, bo nie ma do czego podłączyć, bo akumulator ma obecnie w domu, bo jest tam były minusowe temperatury. Tu mamy takie do zakręcenia tego. E, wszystko będziemy pokazywać, jak, jak będzie podłączane i tak dalej, i tak dalej. Zaraz zobaczymy. Znaczy zaraz, po jakimś czasie zobaczymy, jak to wszystko będziemy podłączać. E, powiem wam tak. E, tu jeszcze mamy taki alarm. E, też kosztował parę złotych. E, nie wiem, dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych. Jakiś tam ma... Kurczę, jakiś tam ma uchwyty, coś takiego, nie? Że można sobie go ukierunkować. I jest super, naprawdę jest super głośny. Zobaczymy, jak się spisuje w ogóle. Bo tak w domu go sprawdzałem tylko tak piąte przez dziesiąte. Naprawdę jest super głośny, się uzbraja w ciągu tam e, chyba minuty, czy jakoś tak. I później naprawdę zapierdziela naprawdę na maksa. Tylko że piloty są takie mm, kunolisowe, takie kurde. Kunolis by go musiał obgryźć w koło, tak tutaj ten, żeby, żeby taki był zaokrąglony, albo żeby do kieszeni się zmieścił. Nie, po prostu jedną kieszeń zajmuje jeden pilot, nie? No ogólnie tak. No ale ogólnie ryczy głośno, zobaczymy, jak to będzie po zainstalowaniu i tak dalej. I <clears throat> jeszcze jedną rzecz wam chciałem pokazać.
Ta lampa, ta lampa, e, oj, ta lampa jest naprawdę mega, mega, mega. Kosztuje, nie pamiętam już teraz ile, dwadzieścia, dwadzieścia pięć złotych max. E, jest tak, e, z czujnikiem ruchu jest, ładuje się przez, e, no wiadomo, przez słońce, tylko że nie wiem, jak, jak to będzie się sprawdzało w ogóle z tym ładowaniem przez słońce, czy to faktycznie tak, ale naprawdę jest mega, mega, mega i daje mega, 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 mega światło. Są parę trybów, jest naprawdę jest, jest na dzień y, obecny jestem bardzo, bardzo z niej zadowolony, chociaż jeszcze nigdzie nie zamontowałem. Ale zobaczymy, jak będzie dalej. Także na dzień dzisiejszy dzięki. Zobaczymy się w najbliższym okresie. Jak będę to wszystko montował, pokażę wam co i jak gdzieś tam powkręcać, powykręcać, dziurki powsadzać. Zobaczymy. Narka.